Aby zwiedzić jedną z największych atrakcji Karlskrony, należy przejść na wyspę Stumholmen. Znajduje się na niej Muzeum Morskie lub inaczej Muzeum Marynarki Wojennej. Na obszernym placu umieszczono kotwicę admiralicji z okrętu Gustaw trzeci z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku. Z lewej strony głównego budynku przycumowały trzy historyczne już okręty. Pierwszy z nich to trałowiec Bremen pochodzący z czasów drugiej wojny światowej. Jako drugi stoi kuter torpedowy Västervik, który przeszedł modernizację i został wyposażony w wyrzutnie rakietowe. Zwodowano go w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Łącznie zbudowano dwanaście takich okrętów. Fregata Jaramas została zwodowana w roku tysiąc dziewięćset i była ostatnim żaglowcem zbudowanym w stoczni marynarki wojennej w Karlskronie. Była okrętem szkolnym dla dziewięćdziesięciu dwóch podchorążych. Jako okręt muzeum służy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Muzeum otwarto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ekspozycje muzealne zawierają w sobie całą historię szwedzkiej marynarki wojennej. Przed wejściem wisi jeden z wielu galionów, które są eksponowane w oddzielnej sali. Na wstępie możemy zapoznać się z makietą przedstawiającą część stoczniową Karlskrony. Wykonana w skali jeden do pięciuset przedstawia lata tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Jedna z sal eksponuje modele branderów, statków wycofywanych z floty lub budowanych specjalnie, które wykorzystywane były do niszczenia okrętów przeciwnika. Wypełnione łatwopalnymi materiałami były kierowane na okręty wroga, podpalały je i stwarzały chaos w jego szyku bojowym. Na przekrojach okrętów oraz makiet ze zdjętymi pokładami możemy zobaczyć, jak wyglądały ich wnętrza. Tworzenie modeli okrętów było bardzo ważnym etapem ich budowy i poprzedzało każdorazowo rozpoczęcie prac nad nową jednostką. W muzeum zgromadzono wiele obrazów o tematyce marynistycznej. Na tej ścianie wisi stara mapa plastyczna Karlskrony.
Tu zapoznamy się z narzędziami, które używali cieśle okrętowi. Jest całe wyposażenie warsztatu takiego cieśli. I jeszcze jedna makieta Stoczni Marynarki Wojennej w Karlskronie. Obraz szwedzkie okręty po zderzeniu Wilhelma Cedergrena z tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Przekrój pięciopokładowego szwedzkiego okrętu. Najniżej przechowywano proch. Dużą atrakcją jest podwodny tunel, z którego możemy zobaczyć autentyczny wrak okrętu z siedemnastego wieku. Na wiodących do niego schodach znajduje się linia z napisami poziom wody. Ciekawa jest ekspozycja poświęcona pracom podwodnym i ratowniczym. Zgromadzono tu wyposażenie nurków ciężkich, stare pompy tłoczące powietrze do węży czy stary keson do prac pod wodą. W dziale zatytułowanym Arsenał prezentowane są działa okrętowe, bombardy, wszelka broń palna i biała. Bogata jest kolekcja wszelkiej broni palnej oraz białej. Prezentowane są również stroje oficerów i zbrojmistrzów. Młodsi widzowie mogą na symulatorze zatopić okręt przeciwnika.
Ta makieta przedstawia bitwę pod Goglandem między flotą szwedzką i rosyjską siedemnastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku. Bitwa nie została rozstrzygnięta, a każda z flot zdobyła po jednym okręcie przeciwnika. Bardzo ciekawie zaaranżowano sceny toczącej się bitwy pod pokładem okrętu. Gdy toczyła się walka, panowało tam prawdziwe piekło, a chirurg okrętowy miał pełne ręce roboty. Pokazano również, czym żywili się ówcześni marynarze. Niezwykle ciekawa jest bogata kolekcja drewnianych galionów, czyli figur dziobowych umieszczanych na okrętach i statkach. Często nawiązywały one do nazwy okrętu lub statku. Umieszczano je przed forkasztelem u szczytu stewy dziobowej. Zazwyczaj była to postać ludzka, zwierzę lub figura alegoryczna. Niektóre galiony były polichromowane. Wszyscy marynarze na okręcie pomagali przy rzeźbieniu figury dziobowej. Pracę wykonywano na pokładzie na miesiąc przed zwodowaniem żaglowca, a ich ukończenie hucznie świętowano, bawiąc się i ucztując. Galiony zapewniały również odpowiedni balans okrętu. Ten piękny galion przedstawia Perseusza, greckiego herosa i syna Zeusa, który pokonał groźną meduzę, obcinając jej głowę. A to Frigg, nordycka bogini miłości, małżonka Odyna. W muzeum możemy obejrzeć koło sterowe żaglowców, kabestan z siedemnastego wieku oraz takielunek z dawnych lat.
W prawym budynku muzeum znajdują się dwa okręty podwodne. Jeden z nich to H M S Hajen, czyli Rekin, który został zwodowany w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Jego konstruktorem był szwedzki inżynier Carl Rickson, który oparł się na amerykańskim projekcie Fulton. Po modernizacji służył do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Drugi to H M S Neptun, okręt podwodny klasy Nacken, który był w służbie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem. Posiada osiem wyrzutni torped, sześć kalibru pięćset trzydzieści trzy milimetry i dwie kalibru czterysta milimetrów. Osiągał w zanurzeniu prędkość dwudziestu węzłów. Jego wnętrze można zwiedzać, ale na pełne zwiedzanie potrzeba więcej czasu. Okręt budowały dwie stocznie. Część dziobową i rufową wykonała stocznia w Karlskronie, część środkową stocznia w Malmö. Zajrzałem na chwilę do wnętrza okrętu. Wszystko na nim pozostało tak, jak w chwili wycofania go ze służby. Zaglądam jeszcze do warsztatu szkutniczego znajdującego się przy ulicy prowadzącej do muzeum. Prezentowane są tu łodzie w różnej fazie produkcji oraz wyposażenie i narzędzia potrzebne szkutnikom. Ten film kończy prezentację Karlskrony i jej atrakcji turystycznych. Pozostaje jeszcze powrót promem do Gdyni.